Prokuratura Okręgowa w Nowym Sączu przejęła śledztwo w sprawie nieprawidłowości przy budowie stadionu Sandecji. Sprawą do tej pory zajmowała się Prokuratura Rejonowa w Muszynie. Śledztwo pierwotnie dotyczyło wyrządzenia szkody majątkowej wielkich rozmiarów spółce Nowosądecka Infrastruktura Komunalna. Urząd Zamówień Publicznych uznał bowiem, że powołana przez miasto do budowy stadionu spółka N I K naruszyła przepisy ustawy o zamówieniach publicznych. Spółka rozszerzyła inwestycje o dobudowę dodatkowych trybun i zadaszenie stadionu. Zrobiła to za pośrednictwem aneksu, a zdaniem Urzędu Zamówień Publicznych na to zadanie powinien zostać rozpisany nowy przetarg. W postępowaniu pojawiły się nowe wątki dotyczące nieprawidłowości w kolejnych niedokończonych inwestycjach, budowie bloków mieszkalnych S T B S oraz kompleksu sportowego w Zawadzie.
Śledztwo dotyczące nieprawidłowości przy realizacji obiektu Stadionu Miejskiego w Nowym Sączu końcem czerwca bieżącego roku zostało przejęte do dalszego prowadzenia przez Prokuraturę Okręgową w Nowym Sączu. Z odpowiednich uregulowań prawnych wynika, że tego rodzaju postępowania o najpoważniejsze przestępstwa o charakterze gospodarczym powinny być prowadzone na szczeblu prokuratury okręgowej.
Aktualnie trwa analiza zgromadzonego materiału dowodowego.
Na tym etapie śledztwo toczy się w sprawie, co oznacza, że jak dotąd nikomu nie przedstawiono jeszcze zarzutów.
I jak dodaje Justyna Rataj-Mykietyn, na tym etapie z uwagi na to, że sprawa została niedawno przejęta, Prokuratura Okręgowa w Nowym Sączu nie udziela bliższych informacji.